Dzisiaj opowiem wam uroczą bajeczkę. <clears throat> Dawno, dawno temu żyła sobie niedźwiedzica, która zawsze słuchała ojca i była szczęśliwa. Ale miała pewien taki okropny problem. Była bardzo ciekawska. Tak, i pewnego dnia zobaczyła coś nowego i umarła.
Tak po prostu?
Tak.
A.
Czy ja doczekam happy endu?
No dobra, tato, już nigdy nie zrobię nic nowego.
I o to chodzi, synek.
Moja rodzina przetrwała, bo tata bez przerwy powtarzał: nigdy nie wychodźcie z jaskini. Nie mieliśmy okazji, żeby poznać inny świat, a nie wiedzieliśmy, że nasz świat wkrótce się zmieni.
Ej, złaź stamtąd! Do jaskini! Już! Uwaga! A! O!
Widzieliście coś takiego? O, jakie to piękne!
Szybko!
Krudowie.